Cześć wszystkim, ja mam na imię Iza. Jest mi bardzo, bardzo miło, że jesteś tutaj ze mną na tym nowym kanale. Ten film powstaje w celu przedstawienia się, coś takiego, żebyście wiedzieli po prostu, kim jestem i tak dalej, bla, bla, bla. Więc dziękuję Ci, że to oglądasz i mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej. To pewnie oczywiste, ale tworzę ten kanał z myślą o tym, że będę się dzielić swoim życiem z Wami, które czasem jest nudne, czasem ciekawe, ale chcę po prostu, wiecie, pokazywać autentyczność, to co jest naprawdę, a nie wykreowane i sztuczne, bo tego jest dosyć sporo w dzisiejszych czasach. Mam nadzieję, że będę w miarę może trochę inspirować Was albo motywować do działania, że będziemy razem zmieniać myślenie swoje na różne tematy. Ja jestem chrześcijanką, ale nie katoliczką, jestem z kościoła protestanckiego. Razem z moim mężem Darkiem, którego wygoniłam z domu na czas nagrywania filmu, bo się wstydziłam. Mam też nadzieję, że uda mi się trochę odmienić obraz Kościoła i Jezusa, bo od kiedy ja... Ym, nie chcę, żeby to zabrzmiało generalizująco, ale kiedy odeszłam z Kościoła katolickiego, to po prostu poznałam prawdziwe życie z Bogiem i zrozumiałam, że życie chrześcijanina nie musi być nudne i wiecie, takie typowe. Chcę się po prostu tym dzielić też. Mam nadzieję, że to będzie ciekawe. Zrobię wszystko, żeby było ciekawe. Poza tym to lubię poćwiczyć sobie, lubię dobrze zjeść. Na pewno będę tutaj umieszczać różne, wiecie, typu co jem w ciągu tygodnia, cały dzień jedzenia i tak dalej. Po prostu takie żyćko ze mną na co dzień. Dodatkowo pracuję jako grafik. Uważam, że też robię czasem fajne i ciekawe projekty, więc może będę mogła się tym z Wami też podzielić w jakiś sposób. Myślę też, że na pewno znajdą się tutaj jakieś takie filmiczki na temat outfitów i tak dalej, bo to jest coś, co uwielbiam i w ogóle kocham ciuchy, kocham się fajnie ubrać. No i nie wiem, co więcej mogę powiedzieć w tym pierwszym filmiku. W ogóle to jest mega niezręczne dla mnie tak gadać do kamery, mimo że na TikToku dużo nagrywałam, to jednak to jest coś innego.
To tyle ode mnie na ten moment i do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaczki, pa!